Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam do modułu czwartego. Przypomnę, że w module trzecim zajmowałem się umiejętnością przetwarzania informacji. I ta postawa jest bardzo bliska, łączy się bezpośrednio z kolejną postawą, którą teraz przedstawię, czyli odróżnianiem faktów od opinii. Te dwie postawy, przetwarzanie informacji i odróżnianie faktów opinii, na pewno pomagają w walce z dezinformacją. To tylko przypomnę, taka dygresja z mojej strony, że myślenie krytyczne najczęściej kojarzone jest właśnie tylko i wyłącznie z dezinformacją, czyli pewnym narzędziem, które pomoże w walce z dezinformacją. To jest bardzo uproszczone i niestety zawężone myślenie o myśleniu krytycznym. Tutaj, drodzy Państwo, mam nadzieję, że widzicie, u nas jest aż 10 postaw myślenia krytycznego i oczywiście zarządzanie informacją jest bardzo ważne, ale nie jedyne w kontekście rozumienia, czym naprawdę jest myślenie krytyczne. Drodzy Państwo, odróżnienie faktu opinii. Co to takiego? Jak odróżniać fakt od opinii? Wszyscy tak naprawdę mamy z tym problemy, zatem powinniśmy jak najwięcej ćwiczyć odróżnienia faktu opinii. No ale najpierw wyjaśnienie. Fakty i opinie są często właśnie wypowiadane jednym tchem. Mamy wrażenie, że to jest to samo. Terminy te mają jednak oczywiście ogromną różnicę w ich znaczeniu. To, czy wypowiedź jest faktem, czy opinią, zależy od wiarygodności oświadczenia. Fakt odnosi się do czegoś prawdziwego, rzeczywistego, coś, co jest poparte dowodami, dokumentacją. To się wydarzyło i mamy na to dowody. Z drugiej strony opinia jest tylko tym, co dana osoba wierzy lub myśli o czymś. To nie musi się zdarzyć, nie musiało się zdarzyć, a mogę mieć jakąś opinię. Drodzy Państwo, przygotowaliśmy dla Państwa, dla uczestników tego kursu taką tabelkę, gdzie są kryteria, takie już właśnie dobrze przygotowane, realne, precyzyjne, klarowne, czym się różni fakt od opinia. I bardzo oczywiście zachęcamy do tego, żeby usiąść ze swoimi dziećmi, przedyskutować sobie tą tabelkę i oczywiście poćwiczyć odróżnienie faktu opinii na konkretnych sytuacjach życiowych. I teraz kilka strategii. Gdy dziecko coś opowiada, co słyszało, widziało, to zapytaj szybko, czy to fakt, czy opinia. To bardzo fajnie działa, ja sam to doświadczałem ze swoimi synami, także nie mają żadnego problemu, żeby odróżnić fakt od opinii. Gdy oglądacie jakiś program informacyjny, pytaj często, czy to fakt, czy opinia. I to jest właśnie ten element tej kryteriów sukcesu, jeśli chodzi o, czy to jest, co jest faktem, a co opinią. I gdy już to będzie dobrze przećwiczone i będziecie widzieli, że dziecko oczywiście bez problemu odpowiada, co jest faktem, a co opinią, to też bardzo fajnie później pogłębić to poprzez pytanie, a dlaczego tak myślisz? Czyli załóżmy, że oglądacie jakiś program telewizyjny, jakąś informację i w tym momencie pytanie, czy to fakt, czy opinia. I załóżmy, że dziecko powiedziało, to była opinia. To dlaczego tak myślisz? Jakie argumenty, dowody, że była to opinia, a nie fakt? Przy wspólnym odrabianiu lekcji, czytając jakieś teksty naukowe czy humanistyczne, często zadawajcie to pytanie, czy to fakt, czy opinia. Niech to powinno być cały czas proces ćwiczenia właśnie, czy to fakt, czy opinia.